Cześć. Dzisiaj zaczynamy od trzydziestki, świeżo po robotach. Jak widzicie, nie ma korzenia, który cholernie zaczął barwić wodę. Moja teoria jest taka, że im bardziej kwaśna woda, tym więcej korzeń jest w stanie tych barwników, garbników do wody uwolnić. Nie wiem, na ile ta teoria jest prawdziwa, na ile ona się sprawdza. U mnie tak to niestety wygląda. P H jest w tej chwili sześć dwa około. Już po dwóch, trzech dniach po podmianie wody miałem lekką herbatkę. No, dzisiaj to już była naprawdę dobra herbata przed podmianą, więc postanowiłem ten korzeń z akwarium definitywnie usunąć. Brakuje też, jak widzicie, sporej ilości rotal. Praktycznie wszystkich rotal nie mam, dlatego że no, stożki wzrostu przestały istnieć. Absolutnie stożki wzrostu przestały istnieć. Roślina nie była w stanie, bo normalnie to jest tak, że jak stożek wzrostu zamiera, to roślina próbuje gdzieś poniżej puścić nowy pęd. U mnie niestety rośliny były już tak słabe, tak no, wykończone, że nie były w stanie nawet nowego pędu poniżej gdzieś tam puścić. Stożki wzrostu po prostu były totalnie skarłowaciałe, roślina była już wybitnie słaba, no wiele, wiele łodyg po prostu zaczynało gnić. Pytałem, dlaczego tak się dzieje. Wczoraj na, na live u Przemka zapytałem, dlaczego tak się dzieje, co może być przyczyną. Pochwaliłem się parametrami. No, parametry oceniono, moje parametry wody jako e, dobre, więc nie powinno tu być żadnego problemu ze stożkami na linii, czy też problemów związanych z magnezem, potasem i, i wapniem. Natomiast Przemek zasugerował, że mogłem przegiąć pałkę z mikro. Jest, słuchajcie, coś w tym, ponieważ jak sobie dzisiaj przed podmianą sprawdziłem, e, przepraszam, po podmianie, jak sobie sprawdziłem żelazo, miałem go zero przecinek jeden. Zaznaczam, że u mnie w tym akwarium tygodniowa dawka żelaza to zero przecinek dwa. Oznacza to, że, że w ciągu tygodnia akwarium czy rośliny w akwarium nie zużyły nic żelaza. A podmieniłem tu pięćdziesiąt procent wody. No więc coś jest nie tak. Grzebałem dalej w necie i okazało się, że wielu ludzi pisze, że nadmiar mikro, szczególnie nadmiar manganu, to blokada żelaza. Mangan jest tutaj no, mikroelementem, tak? Jego nadmiar powoduje, że żelazo zostaje zblokowane.
A więc no jest chyba coś na rzeczy z tym mikro, dlatego ja po podmianie tego mikro już nie podałem dzisiaj. Podałem tylko niewielką ilość żelaza, natomiast nie podałem już, nie podałem już mikro, ponieważ u mnie żelazo to jest tygodniowo zero przecinek dwa. Zakładam, że mikro w wodzie nadal jest, więc nie powinno to być jakiegoś tam większego problemu. Wróć, żelaza też nie podałem. Policzyłem sobie dawki dzienne, ale żelaza na razie nie podałem i nie będę podawał, dopóki rośliny nie pokażą mi, że tego żelaza już zaczyna im brakować. Tak to zrobiłem. Cała reszta normalnie bez y, zmian. Y, co dalej? No wycięłem, <laughs> żeby troszeczkę tę goliznę tam y, zapełnić, to wyciąłem kilka, konkretnie trzy łodygi bakopy karolińskiej i wsadziłem tutaj do akwarium, tam gdzie grzałka, bo tam dwie rosły, dosadziłem jeszcze trzy. Yy, udało mi się, słuchajcie, jeszcze znaleźć dwa takie dość, no, długie, pięcio-sześciocentymetrowe pędy Pogostemona erectusa, który był w pięćdziesiątce czwórce. I też odciąłem i tutaj wsadziłem dwie albo trzy sztuki, już nie pamiętam, za blyksją to rośnie. Dosadziłem również kilka sadzonek, kilka łodyg rotali bonsai z pięćdziesiątki czwórki wziętej. Zobaczymy, jak sobie będzie tutaj radzić. Plus no, udało mi się tam gdzieś jeszcze z tej marno, miernoty, która tam została z tej, po tej rotali okrągłolistnej, udało mi się znaleźć jeszcze trzy szczyty, które wyglądały w miarę znośnie, więc je odciąłem. To są łodyżki może cztery centymetry długie. Posadziłem w lewym tylnym rogu. Może odbiją. Jeśli nie, to szczęście w nieszczęściu. W pięćdziesiątce czwórce rotala okrągłolistna mocno ruszyła. Tygodniowy przyrost na rotali okrągłolistnej to jest około cztery do pięciu centymetrów, więc za tydzień zakładam, że będzie już tam co ciąć, przynajmniej kilka łodyżek do odcięcia się na pewno znajdzie i powędrują one te do tej trzydziestki. No także teraz tylko czekam, aż mi się dwutlenek węgla ogarnie i, i będzie ok. Z blyksją nie ma żadnych problemów, ale tutaj znalazłem dwa takie miejsca, dwa takie małe krzaczki tej blyksji. Małe krzaczki. Dwa krzaczki tej blyksji, gdzie dolne liście zaczęły gnić, żółknąć i odpadać, więc tutaj też coś mogło się dziać, jeśli chodzi o, o to mikro, o to generalnie nawożenie. No przesadziłem, najwidoczniej przesadziłem z mikro, tak jak mi Przemek powiedział, i tu może coś być. No zobaczymy. Nie podaję mikro, na razie nie podaję żelaza. Zobaczymy, co się tutaj na przestrzeni tego tygodnia, jak to się wszystko ogarnie.
Wyczyściłem dzisiaj też węże od tego małego filterka mojego, tego Edena pięćset jeden, bo tam już był taki jasno-brązowy glucik na wlocie i wylocie. No te rurki średnicą nie grzeszą, bo wewnętrzna średnica tej rurki to jest zaledwie pięć milimetrów, więc jeżeli coś się na wewnętrznych ściankach tej rury osadzi, no to niestety, ale przepływ, no maleje, tak? Maleje przepływ. Więc te rurki trzeba, trzeba będzie mi czyścić no raz na dwa, trzy tygodnie na pewno. Samego filtra w środku nic nie czyściłem, nie mam takiej potrzeby. Zakładam, że jeżeli go wyczyszczę raz na dwa miechy, to w zupełności to, to wystarczy. No to co? Tyle w tym temacie. A jeszcze jedna rzecz. Ludwigia palustris tam z tyłu, co jest, której jeszcze w tej chwili nie za bardzo widać, już troszkę ruszyła. Pojawiły się tam dwie, trzy pary nowych listków, więc ta Ludwigia palustris ruszyła w tym małym akwarium, więc jest, jest ok. Dołożyłem też światełka, ponieważ uważam, że ta lampka, ten Twinstar trzydzieści B, który tutaj mi oświetlał do tej pory to akwarium, po prostu nie wyrabiał. To jest światło niewystarczające dla tego akwarium. No jeżeli rośliny, które są niewymagające, rosną wolno pod takim światłem, to znaczy, że tego światła jest zdecydowanie za mało. Nie ma parcia w ogóle na to światło. Te rotale, które tam jeszcze mi tam powiedzmy tydzień czy pół, dwa tygodnie temu rosły, no wyglądały na to, że mają dosyć długie międzywęźla. To też oznaka tego, że tego światła jest za mało. Widać to było szczególnie po rotali Chra, której też już tutaj nie ma, jest już historią. Więc do, dołożyłem jeszcze jedną lampkę, tą, która była w tym zestawie, sześciowatową, tą płaską wersję plant, która jak dla mnie jest ściemą, a nie żadnym plantem. Natomiast daje ona czterysta osiemdziesiąt około lumenów w połączeniu z sześciuset siedemdziesięcioma dziewięcioma lumenami tego Twinstara. No tych lumenów już jest ponad, dobrze ponad tysiąc, więc wychodzi mi około pięćdziesiąt lumenów na litr, co powinno być moim zdaniem no ok. I zobaczymy, co na to, co na to rośliny. W samym makro typu azot, fosfor, potas, tutaj się nic nie, nie, nie pozmieniało. Nadal trzymam takie dawki, jakie, jakie sobie założyłem jakiś czas temu, a które mi się tutaj generalnie no póki co sprawdzają, bo nie widzę ani niedoborów potasu, ani niedoborów fosforu, ani niedoborów azotu, a azotu mi tu ubywa, słuchajcie, no tutaj akurat azotu ubywa i ubywa też fosforu, więc nie jest to jakaś tam większa, większa tragedia z makro. Tylko mówię, to mikro przegiąłem pałkę zdecydowanie.
Dobra, idziemy sobie do pięćdziesiątki czwórki. No tu sprawy mają się tak. Generalnie rośliny są, słuchajcie, czyste. Krasnorostów dzisiaj odsłaniałem kolejne miejsca, przerzedzałem troszeczkę niektóre miejsca. Krasnorostów nowych na roślinach generalnie się nie dopatrzyłem. Znalazłem kilka liści, które były leciutko porażone krasnorostami, ale to były liście, były to, to krasnorosty już takie chyba dosyć stare, one miały co najmniej trzy cztery tygodnie, bo no, już były podrośnięte, nie? Więc to nie są jakieś tam świeże, świeże rzeczy. Pojawiły mi się też krasnorościki, już Wam pokazuję, na tych patyczkach. Zwróćcie uwagę na kolor. Ja z nimi nic nie robiłem, po prostu one się pojawiły i ja postanowiłem je zostawić w spokoju. Powiem Wam zaraz dlaczego. Postanowiłem je zostawić w spokoju, te krasnorosty, zobaczyć, co się będzie z nimi działo. I one jak się pojawiły, troszeczkę podrosły. To jest na przestrzeni tygodnia, słuchajcie, więc to nie są żarty z krasnorostami. Podrosły tak ze dwa dni, po czym zaczęły bieleć. Taka ciekawostka, nie? Podrosło i zaczęło bieleć. Więc no, dobry znak, że te warunki, które są w tym akwarium, nie służą. Nawet jeżeli ten krasnorost się pojawi, to zaczyna bardzo szybko obumierać, bo mu te warunki, które są w tej chwili, nie służą. Ja dzisiaj znowu wyczyściłem filtr. Słuchajcie, nie wiem skąd się tyle tego bierze, ale syfu jest potworna ilość w filtrze. Ten filtr wciąga naprawdę ogromne ilości drobin, które potem tam zalegają. No naprawdę, lekki szok, jak dzisiaj otworzyłem ten filtr. A miesiąc, czy nie, niewiele ponad miesiąc temu był czyszczony. Druga sprawa, muszę się zaopatrzyć w nową ceramikę, bo ta ceramika, którą mam w tej chwili w tym filtrze, zauważyłem, że to już jest ceramika, która no już jest taka dosyć mocno zużyta i trzeba tę ceramikę będzie wymienić, bo ona już jest przeze mnie używana około roku. Więc tę ceramikę trzeba będzie wymienić. Znaczy może nie, nie około roku, ale troszeczkę tak z dziewięć miesięcy już ta ceramika ma i widać, że ona już jest taka no, pozalepiana. Te kuleczki szczególnie od Qualdropa, nie? One są już takie no, dosyć mocno pozalepiane, więc e, trzeba będzie je mm, wymieniać. Dlaczego zostawiłem te krasnorosty na patyku? E, nie ścieram ich. Po pierwsze, chcę zobaczyć, jak one szybko będą obumierać. Druga rzecz, powiem Wam, że może nie tyle położyłem lagę na to akwarium, co pozwalam temu akwarium prowadzić się wedle jego własnego uznania.
Ponieważ za około cztery, może pięć miechów to akwarium będzie likwidowane w związku z tym, że się będę musiał znowu przeprowadzać. Nie jest to przymus, ale ja chcę się przeprowadzić, bo na większe mieszkanie, gdzie będę miał, jeśli chodzi o akwarystykę, większe możliwości, dogadane z żoną, także jest ok. Więc to akwarium chciałbym, żeby jeszcze mi przetrwało te cztery pięć miechów maksymalnie, po czym no po prostu będzie likwidowane. Ja chcę zobaczyć bez chemii, jak to akwarium na przykład za trzy cztery miesiące będzie wyglądało, jeśli chodzi o krasnorosty. Dopóki nie będę pewny, że tych krasnorostów nie ma, ja nadal będę robił pięćdziesięcioprocentową podmianę wody. Teraz dzisiaj była chyba czwarta albo piąta z rzędu. Co widzicie, przynosi skutek. Nie używam chemii, żadnego karbo, żadnych jakichś tam pierdół na, na glony, jakieś antyglony i tak dalej. A mimo to widzicie, pojawiające się krasnorosty bardzo szybko zaczynają obumierać. Niespodzianka to dla mnie troszeczkę, ale jednak. Yy, Więc pozwalam temu akwarium, żeby się prowadziło po swojemu, tak jak chcę, ja tylko podaję nawozy. To nawożenie, które tutaj stosuję, akurat ono jest, było, czy jest takie samo, jakie było w, w trzydziestce, natomiast tu się to nawożenie sprawdza, tu się mikro nie przedawkowuje, tu jest wszystko generalnie ok. Filtracja dodatkowa, która chodzi, ten mały kaskadowy filterek AquaClear dwadzieścia, no nie wiem, czy robi robotę, czy nie robi roboty, ale, ale no działa, tak? Działa. Dwutlenek węgla fajnie jest rozprowadzany po całym akwarium, więc raczej chyba już nie mam stref, w których woda by stała, nie mam stref, w których woda by miała, albo nie mam stref, do których dwutlenek węgla by już nie docierał. Więc tego się będę chyba raczej trzymał w przyszłości nawet, tak, żeby, żeby nawet w takim małym akwarium jednak był jeszcze jakiś tam taki z boku mały popychacz, który tą wodę będzie odbierał z jednego miejsca i popychał ją dalej. Jest to jakiś plusik, jest to, jest to jakaś pomoc, jeśli chodzi o filtrację. Tym bardziej, że tam jest generalnie ten, ten maluch robi tylko i wyłącznie za dodatkową biologię, więc, więc jak dla mnie, jak dla mnie no bomba, nie? Robi swoją robotę moim zdaniem i, i sporo z niego, sporo z niego pożytku. Także widzicie, no pięćdziesiątka, oprócz tych, że tam gdzieś jeszcze te krasnorosty odnajduję, to generalnie problemów żadnych nie sprawia. Tak jak mówiłem, rotala tam w, logu, w tylnym lewym rogu mocno ruszyła do góry. Są fajne nowe przyrosty ze stożkami. Nie ma problemów tutaj. Generalnie nie ma problemów z roślinami. Ludwigia palustris wygląda tutaj bardzo fajnie. To Wam za chwileczkę już pokazuję. Spójrzcie.
Tak ona tu wygląda. Ona nie, nie rośnie zbyt szybko, ale widzicie, kolor ma już bardzo, bardzo e, fajny, więc ja jestem z niej tutaj zadowolony. Liczę na to, że ta Ludwigia w trzydziestce będzie wyglądać co najmniej tak samo. Tym bardziej, że ma tam już dużo światła, ma tam dwutlenek węgla, więc nawożenie, nawozy też są, więc nie powinno być z nią tam w tamtym akwarium też już problemów. Tu jeszcze, no, ponieważ te dwa scenery stąd tutaj są, więc tu jeszcze troszeczkę mi to G H idzie na przestrzeni tygodnia do góry z sześciu do ośmiu, ale to już nie jest akurat problem, to nie jest jakiś tam wielki skok. Ja jestem, jeśli chodzi o magnes, przygotowany. Gdyby widać było, że coś jest nie tak na linii tej właśnie tej, tych trzech muszkieterów, jak ja je nazywam, czyli potas, magnes, wapń, jeżeli coś tu by nie grało, to ja jestem na to oczywiście przygotowany i, i podrzucam, czy staram się wyrównywać te stosunki między tymi trzema pierwiastkami, żeby nie było tutaj problemów. Na razie, tak mówię, ze stożkami wzrostu nie mam problemów. Rośliny, które miałyby rosnąć umiarkowanie szybko, tak jak na przykład bakopa karolińska, tutaj u mnie umiarkowanie szybko rośnie, a więc z przyrostów jestem zadowolony. Rośnie również i pogostemon, którego dzisiaj podciąłem i wsadziłem do trzydziechy. Ruszyła palustris, ruszyły rotale, ruszyły i to wszystkie rotale, czyli aż dwie, dwa gatunki, okrągłolistna i bonsai. Przerzedzana znowu była <laughs> blyksja, to jest chwast, słuchajcie, u mnie w akwarium to jest chwast. Wyrosła mi też, co może być dla mnie, no jest dla mnie lekkim zaskoczeniem, Alternanthera Reineckii Mini. Słuchajcie, zostawiłem, jak ją usuwałem, bo mi tam porastała tymi zielenicami punktowymi i tak dalej, tam marniała, gniła i w ogóle. Ja, żeby nie ruszać dna tutaj, to po prostu wjechałem z nożyczkami tam i tak lekko, pół centymetra pod podłożem, tam zaczynałem te, te rośliny wycinać tutaj z przodu. I byłem pewny, że usunąłem absolutnie wszystkie Reineckii Mini. No, okazało się, że coś w podłożu zostało, co żyło i zdecydowało się rosnąć. Bardzo dobrze, bardzo się cieszę. Roślina to taki stwór, który, jak widzicie, nie zawsze da się łatwo wykończyć. Mało tego, yy, czyściłem swego czasu korzenie z mikrozoriów, z Bubiltisa i tak dalej. Był taki, taki restart, nie? Yy, Spójrzcie tam z tyłu. Widzicie to, co jest w centrum kadru? No to jest właśnie mikrozorium. Gdzieś coś zostało i <laughs> też odbija, też rośnie. No, mówię, że roślina to jest tak, taki twór, że łatwo się nie poddaje. No niestety glony też się łatwo nie poddają, no ale glony to rośliny niższe z wyjątkiem cyjanobakterii, prawda?
E, dobra, nie przedłużać. Jakie akwaria są, każdy widzi. Myślę, że e, mam nadzieję przynajmniej, że trzydziechę wyprowadzę. E, mam nadzieję, że e, w ciągu najbliższych trzech czterech tygodni pozbędę się krasnali z tego akwarium i zobaczymy, co będzie dalej. Tyle na dzisiaj. Dziękuję serdecznie. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć.